Moi drodzy, chcemy Wam dzisiaj powiedzieć pewną opowieść, która wydarzyła się w pewnym miejscu, o pewnym czasie, z pewnymi ludźmi. Dawno, dawno temu, tam gdzie słońce wschodzi tylko jeden dzień w roku, żył w pewnym mieście sędzia. Sędzia, który Boga się nie bał i z ludźmi się kompletnie nie liczył. W tym samym miejscu, o tym samym czasie żyła pewna uboga kobieta, która była wdową. Przychodziła do niego z pewną prośbą, która brzmiała mniej więcej w ten sposób.
Wysoki sądzie, wysoki sądzie, drogi sędzio, pomóż mi wygrać sprawę.
Czego ty chcesz ode mnie?
Pomóż mi, jestem wdową, jestem samotna, nie mam w ogóle pieniędzy na nic.
A co mnie to interesuje? Ja nie pomagam ludziom za darmo. Masz pieniądze?
Zlituj się, nie mam żadnych środków, a mój przeciwnik jest silny.
Co mnie to interesuje? To nie moja sprawa. Niech się tobą zajmie twój mąż. On powinien ciebie bronić.
Może następnym razem przyjdę.
Co ona ode mnie chce, no? Co wymyśliła za darmo, żeby jej pomagać?
Drogi sędzio, drogi sędzio, jest coraz gorzej. Sprawa jest coraz gorsza, pomóż mi, proszę.
No to powiedz, o co chodzi szybko.
Jestem samotna, a mój przeciwnik jest silny, bardzo wpływowy, ma dużo pieniędzy, a jestem sama, nie mam dzieci.
No dobrze, dobrze, niech będzie, że cię obronię przed twoim przeciwnikiem. Bo będziesz mnie zadręczała tutaj. Dobrze, pomogę ci.
Dziękuję bardzo za pomoc, dobry człowieku.
Dobrze, dobrze, idź już, idź już. A, dobrze, no już pomogę jej przecież, co mam zrobić? Będzie tutaj chodziła i mnie dręczyła cały czas. A tak to już sobie pójdzie.
Zobaczcie, co ten niesprawiedliwy sędzia uczynił. A Pan Bóg, czy nie jest stokrotnie więcej dobry niż ten sędzia, który bardzo nas miłuje, tak jak tę ubogą wdowę, której ostatecznie sędzia pomógł? Czy Pan Bóg jest dla nas taki dobry, taki miłościwy? On znaczy więcej niż ten sędzia. Przypatrzmy się naszej modlitwie, przypatrzmy się naszemu spotkaniu i zobaczmy, jak możemy odnieść to do codzienności.
Panie Boże, no, jak ja mam się modlić? Nie rozumiem tego, co teraz przechodzę. Co w ogóle jest grane? W naszym życiu możemy mieć podobnie, że doświadczamy bardzo różnych chwil. Czasem jest to bardzo dużo radości, a czasem bardzo smutno nam jest z różnych powodów, bo dzieje się u nas jakieś nieszczęście. Ale możemy nawiązać relację z przyjacielem. Jedna z form nawiązywania kontaktu z Panem Bogiem to Pismo Święte, Słowo Boże. Pan Bóg chce mówić. Boże, Pismo Święte, o matko, co tutaj się stało? Co to takiego? To chyba jakaś wiadomość. Moje drogie dziecko, każdego dnia chcę do Ciebie mówić. Otwieram na nowo Twoje ucho, więc się nie opieraj, ani się nie cofaj. Bardzo Ciebie kocham. Przyjdź, spotkaj się ze mną. Jezus. No to Panie Jezu, dziękuję Ci, bo odpowiedziałeś mi na moją modlitwę, na to, co bardzo nosiłem. Kiedy bierzemy do ręki Pismo Święte, otrzymujemy bardzo często odpowiedź na coś, co nosimy bardzo często w sercu. Może masz swoją wybraną modlitwę, może masz taki czas, w którym Ty lubisz spotykać się z Panem Bogiem i powiedzieć coś Jemu, tak wprost, do serca. Z jednej strony modlitwa to jest takie otrzymywanie listu od Pana Boga, a z drugiej strony taki list, który Ty sam możesz napisać. Tutaj mam pustą kartkę, za chwilę ją zapiszę. Jestem ciekawy, co dzisiaj Ty Panu Bogu chcesz powierzyć. Jestem bardzo ciekawy, co dziś jest Twoim tematem rozmowy z Panem Bogiem. A może wystarczy po prostu pobyć, otworzyć Pismo Święte i być z tym, który Ciebie umiłował. Błogosławię Ci i życzę Ci dobrego spotkania z Panem Jezusem.